We proudly present
Z dumą przedstawiamy wam barwną opowieść o miłości, walce i wielkim zwycięstwie dobra nad złem w legendarnym świecie.
war, a great forces of evil in an enchanted land, fought somewhere between
Świecie gdzieś pomiędzy niebem a ziemią.
Ramayana.
Ramayana.
Long ago, in a secret land of glorious weapons and mystical powers, comes the eternal legend of Prince Rama.
Dawno temu w tajemniczym świecie wspaniałej broni i czarodziejskich mocy żył dzielny książę Rama. Pytam wszystkich tu obecnych, czy będziecie walczyć w imię sprawiedliwości i Ramy?
A warrior evil.
Wojują ze złem.
He will be the next king of Ayodhya.
Będziesz następnym królem Ayodhya.
Ram, I have faith in you.
Ramo, wierzę w ciebie.
Rama, destined to inherit unrivaled kingdom, cast into exile by his wife, Princess Sita.
Rama, przeznaczony do odziedziczenia wielkiego królestwa, za sprawą zawistnej macochy musiał udać się ze swą piękną żoną, księżniczką Sitą, na wygnanie do lasu.
I awoke from a dream full of dreadful events. Do not worry, little sister. I will have these crumbs sliced up and fed to the ravens for breakfast.
Kraj zaatakowały złe demony.
I have sworn to rescue Sita. My name is Hanuman. Against the armies of darkness, Hanuman joins in the desperate search.
Nie martw się, siostrzyczko.
But you must give her everything she wants, except freedom.
Posiekam te robaki i dam krukom na śniadanie. Ramo, pomocy!
In the final battle, courage will be rewarded as the light of truth leads them to love fulfilled.
W ostatecznej bitwie odwaga zostaje nagrodzona, a światło prawdy doprowadzi go do ukochanej.
The Ramayana, the Legend of Rama.
Ramayana. Opowieść o księciu Rama już na kasetach Cass Film.
It's the king!
Król dawno, dawno temu w krainie królów,
Once long ago, in the land of kings,
Father, father!
tato, żyła piękna
lived a beautiful princess
Well, Princess, what are you going...
księżniczka. Księżniczko,
Oh!
Hello, Lutie.
and a lot of strange things,
dziwne rzeczy, nigdy nie wiadomo, kiedy mogą się zdarzyć.
You never know when they might happen.
like ghostly grandmothers
Czarodziejska babcia.
I haven't got a great, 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 great grandmother.
Ja nie mam pra, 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 pra babki.
and ghastly goblins.
I złe chochliki.
Goblin?
Chochliki?
Everyone knows about the goblins and their pets.
Wszyscy wiedzą o chochlikach i ich zwierzątkach.
They're evil.
Są diablikami.
If they want something, nothing will stop them.
Jeśli czegoś zapragną, nic ich nie powstrzyma. Spokój!
Am I in trouble, Grandmother?
Babciu, czy mam kłopoty?
I fear you soon will be, my
Obawiam się, że wkrótce będziesz je miała, dziecinko.
We should
Powinniśmy wziąć na nich odwet.
I want to have them eating
Chcę, by zjadali brud spod moich paznokci.
fingernails!
Now, with the help of a boy who can sing,
Teraz z pomocą śpiewającego chłopca.
There's one thing they can't stand.
Jedno, czego nie znoszą, to piosenka.
It's a song.
Kota Turnipa.
a cat named Turnip,
Do you take your cat everywhere with you?
Wszędzie zabierasz ze sobą swojego kota?
and a gold piece of string,
I kawałka złotej nitki.
Let me have him! Oh, please let me have him!
Łapać ich, schwytajcie ją.
she must try and make sure that the goblins don't win.
Musi znaleźć sposób, by chochliki nie wygrały.
We haven't finished with you yet.
Jeszcze z wami nie skończyłem,
Or else for the kingdom,
bo inaczej królestwo znajdzie się pod wodą.
it's sink or swim.
Księżniczka i chochliki.
The Princess and the Goblin.
Outrageous! Oh, outrageous!
Niezwykłe! Co za złośliwa mała księżniczka.
Oh, what a malicious little majesty he is!
With the voice talents of Rik Mayall, Claire Bloom, Molly Sutcliffe, and Joss Ackland, join the Princess and the Goblin for a magical adventure that's fit for a king.
Księżniczka i chochliki. Czarodziejska przygoda na kasetach Cass Film.
Spójrzcie w górę!
Stójcie, obcy, to nasza ziemia!
Ahoj! Nie mamy złych zamiarów! Przynosimy w darze złoto kapitana Iglo. Palce lizać! <laughs> Drogie mamy, paluszki rybne kapitan Iglo to świetne danie dla waszych małych wojowników. Soczysta ryba w chrupiącej złocistej skórce.
Paluszki rybne Kapitan Iglo. Złoty skarb na twój stół.